Siemano, kurde, siemano, słuchajcie. My nie zaczniemy tego vlogu dzisiaj na dworze, tylko zaczniemy go tutaj, o zaraz, ze środka go nie zaczniemy, tylko dzisiaj, kurde, na dworze. Ja jadę trochę do pracy, chciał, żebym przyczepę wziął, to wziąłem. Tylko że nie wiem, czy wam nigdy pokazałem, patrz tutaj. Mamy polskiego, kurde, kurczaka. Musi być. Że jak ludzi wyprzedzasz, to wiedzą, że Polak ich wyprzedza. Tutaj też jest. Jakby, kurde, przyczepy nie było, to zawsze musi być. Ja wam dziękuję, że jesteście, że oglądacie, że przychodzicie do tego małego kanału. Jak jesteście tutaj z PolskaReacts, to witam was. A jak nie jesteście, to jestem Mateusz. Idę przez Mati, jak wam tam, kurde, łatwo jest. No i my tutaj na tym kanale trochę wszystkiego robimy. Mam dziewczynę, auto, żony niedługo. April 17 mamy się ożenić. No i kurde, to ja będę jechał dalej, tam wam spróbuję trochę dnia pokazać, żebyście wiedzieli, co my tutaj robimy. Jak tutaj widzicie, za mną jest pełno piaska, ale jest zamrożony. No i kurde, jest spoko. Miałem zdjęcie zrobić auta przy piasku, raczej może zrobię. Będzie wyglądało very sexy. To nic, to ja jadę jeszcze dronem sobie może polatam, jak będzie czas. No i coś zepsujemy na pewno. Kurde, wygląda, że piękna jest pogoda. Wyjdziemy tutaj do tyłu, zobaczymy, co tutaj się dzieje. Jeszcze tutaj chyba nikogo nie ma. Nawet nie wiem, czy Araby mają dzisiaj przyjechać, czy nie. Popatrzcie, ale nie, nikogo nie ma. No, fakt ładnie. O kurde. Beautiful, patrz, ktoś przyjechał. Pójdziemy zobaczyć zaraz, jaki kto kretyn przyjechał. No i będzie ok.
Ale wy będziecie mieli dzisiaj krótki video. No dzisiaj skończyliśmy, nie będę się już opieprzał tu ani nic. Najgorsze jest, że na Facebook. Zaraz, te kurde auto pieprzone. Na Facebook wystawiłem te cabinets. Te. Pa, jaka tam dziura jest. Pa, jakie to kurde ładne nawet jest. Patrz, te powystawiałem. O, ale one są we śniegu i będą. No to kurwa nie mój problem, to przyjedź szybko i je weź. To ja nie będę czekał, ani siedział, ani kurde myślał. Chcesz? Są, za darmo. Nie pisz mi, I don't give a shit, nie płacz do mnie, mnie to nie obchodzi. Są za darmo, są na śniegu, w Kanadzie jest śnieg. Yo, jak coś będę jeszcze wiedział, z wami pogadam, a jak nie, na razie to jest wszystko i was będę trzymał updated, jak tu będzie, co robimy, takie rzeczy. To tak. Trzymajcie się, pogadamy niedługo. Peace and kurde love. I patrzcie się na dobrą stronę, nie zawsze na niedobrą. I chuj tam, co cię nie lubią. Oni tylko są hejterzy. Rób dalej swoje. Kurde, jesteśmy z powrotem. Powiedziałem wam się do widzenia, ale jesteśmy. Te kurde do kuchni, te cabinets, co ja wam mówiłem, to kurde nawet nie 4-5 minut przyjechało. I mi tekstuje, że kurde ktoś je już wziął. Super, sukces! Nowy dzień jutro, nowe rzeczy będą się działy i będzie okej, spoko. Tylko cruise control, you know? Dobra, teraz naprawdę peace out, trzymajcie się.